Cześć Becekowy Facebook, mam nadzieję, że macie się dobrze. Dzisiaj opowiem Wam o naszej współpracy z zespołem Hey oraz pokażę kolejną lekcję gry na wiadrach. A tymczasem zapraszam Was na krótką wycieczkę po Beceku. Znajdujemy się w sali akwarium. Jest to jedno z miejsc w Bytomskim Centrum Kultury, w którym odbywają się różnego rodzaju wydarzenia oraz zajęcia stałe. A dla Bucket Guys jest to o tyle ważne miejsce, że tutaj zaczęła się nasza przygoda z zespołem Hey. Zespół Hey zorganizował kilka lat temu konkurs, którego zasady polegały na tym, aby wykonać utwór z ich repertuaru na nietypowym instrumencie akustycznym. My postanowiliśmy spróbować swoich sił i zagrać do ich numeru na wiadrze. Prawie się to nie udało, ponieważ dowiedzieliśmy się o konkursie w ostatnim momencie i też nie mieliśmy za bardzo pomysłu na to, jak to zrobić, żeby to miało fajny efekt. Trochę w to wątpiliśmy, ale postanowiliśmy spróbować. Dokonaliśmy nagrań właśnie w tej sali w przeciągu kilkunastu minut. Za pierwszym podejściem spisaliśmy szybki aranż, można powiedzieć, że na kolanie, nagraliśmy na telefon i wysłaliśmy. Jak to mniej więcej przebiegało, zobaczcie sami.
Sen. Przyszedł i łzy, nie mam siły na zabawę w miłość. Nie, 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 to nie.
Finał tego konkursu miał polegać na tym, że zespół Hey miał wybrać na każde miasto, w którym będzie występował po jednym uczestniku, zaprosić go na scenę do wspólnego wykonania utworu. W okresie, kiedy było ogłoszenie wyników, my przebywaliśmy w Irlandii, graliśmy wtedy z Bucket Guys tam na wiadrach i pewnego popołudnia dostaję telefon z Polski od mojej dziewczyny, która mówi: jedziecie w trasę z Hey, dostaliście się, tylko wy jedziecie, tylko wy. Ja mówię, czekaj, ale jak tylko my jedziemy, co ty mówisz? I faktycznie otrzymaliśmy chwilę później wiadomość z wytwórni od managementu zespołu, w której dowiedzieliśmy się, że zespół Hey zaprasza nas na całą trasę koncertową, ponieważ tak im się spodobało to, co zrobiliśmy, że oni chcą, abyśmy byli częścią całej tej trasy, czyli 14 koncertów. Byliśmy przeszczęśliwi, ale byliśmy totalnie przerażeni. Gdzie my, Bucket Guys, chłopaki z ulicy, nagle mamy stanąć oko w oko z legendą polskiej muzyki na dużych scenach i razem wykonywać utwór i jechać w trasę. To była jakaś abstrakcja dla nas wtedy. Kilka dni później spotkaliśmy się na pierwszym koncercie we Wrocławiu.
I tam też poznaliśmy zespół. No to było wszystko dosyć szybko się potoczyło. Poznaliśmy się na próbie ze wszystkimi, cześć, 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 bardzo, bardzo było fajnie, bardzo, bardzo sympatyczna atmosfera, wszyscy byli mega życzliwi. I potem wieczorem rozpoczął się koncert. My wychodziliśmy na scenę na ten nasz numer, graliśmy utwór Sick oczywiście. Wychodziliśmy mniej więcej prawie że pod koniec już całego, całego koncertu, więc było długie oczekiwanie w garderobie numeru za numerem, kiedy wychodzimy, kiedy wychodzimy, jak to w ogóle będzie wszystko wyglądało, tak? No stres był duży, ale taki też motywujący. I w końcu przyszedł ten moment, kiedy zostaliśmy zaproszeni na scenę. Bardzo fajnie nas Kasia zapowiedziała, więc to też nam dodało takiej otuchy trochę. Publiczność od początku mega w ogóle żywiołowo zareagowała. No i poszło, tak? No. Utwór Sick jest tak dynamicznym utworem, że to była jakby taka perełka w całym tym repertuarze wieczoru. Był to taki gwóźdź programu, najsilniejszy numer i już się od tamtego koncertu stało taką normą i już taką <laughs> tradycją na następne koncerty, że publiczność dostawała totalnego szału na tym numerze i zawsze się kończyło ogromnymi brawami i owacjami na stojąco. I tak już było do końca trasy, także to było też mega, mega wielkie doznanie dla nas. Jak zeszliśmy ze sceny i spotkaliśmy się po koncercie ze wszystkimi w garderobie, to było bardzo fajnie, bardzo wszystkim się podobało i słowa Kasi, która powiedziała, że o, wy zrobiliście ten koncert dzisiaj, gdyby nie wy, to by w ogóle nie było takiej energii, też dodało nam skrzydeł na resztę trasy. I co jest niesamowite, że grając na ulicy, na wiadrze, gdzieś tam po prostu pod mostem, na chodniku, nigdy byśmy nie przypuszczali, że nagle wylądujemy z wiadrami w sali kongresowej albo w Filharmonii Narodowej, tak? Bo takie miejsca po Polsce zwiedzaliśmy, zazwyczaj były to właśnie filharmonie. I morał z tego jest taki, że warto wierzyć w swoje pasje, warto próbować i warto działać. Jak tylko się pojawia jakaś okazja do tego, to warto działać. Tak samo jak my zadziałaliśmy, że jednak postanowiliśmy, kurczę, dobra, no nie zaszkodzi nam, nagrajmy to, wyślemy i zobaczymy, tak? I nikt się nie spodziewał w tamtym momencie, rejestrując ten materiał tutaj w sali Akwarium, że czeka nas tak ogromna przygoda. Zapraszam Was na następną lekcję, w której pokażę kilka, właściwie dwa rytmy główne, które były wykorzystywane właśnie w utworze Sick podczas trasy koncertowej z Hey. Chodźcie. Podczas dzisiejszej lekcji chcę Wam pokazać dwa rytmy, które wykorzystywałem w utworze Sick, grając swoją partię na wiadrze. Pierwszy rytm wykorzystywany podczas zwrotki jest rytmem, który już znacie, ponieważ uczyliśmy się go w pierwszej naszej lekcji. Dla przypomnienia brzmi on tak.
Natomiast drugi rytm, który był używany w refrenie tego utworu, jest banalnie prosty. Odchylamy wiadro, jest ono cały czas odchylone. Prawa ręka uderza w środek wiadra, lewa ręka uderza w krawędź. Brzmi to tak. Tak brzmią te dwa rytmy grane na przemian. Wydawałoby się, że szczególnie ten drugi rytm brzmi dosyć banalnie, jednak jak zestawimy go z drugim wiadrem, z tym, co gra Oskar na drugim wiadrze oraz ze wsparciem całego zespołu, daje to całkiem ciekawy efekt, o czym będziecie mogli przekonać się już za chwilę. Ja tymczasem dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że wkręcacie się w wiadro coraz bardziej. W następnym naszym spotkaniu opowiem Wam o naszej wycieczce do Irlandii oraz postaram się też pokazać jakąś nową figurę na wiadrze. Tymczasem zobaczcie, jak wyglądał nasz wspólny występ z zespołem Hej. Na razie!
Właściwie na pierwszym koncercie z tej serii we Wrocławiu. Wcześniej znaliśmy ich z YouTube'a, ponieważ wzięli udział w takim konkursie, który zaproponowaliśmy ludziom, którzy ewentualnie winszowaliby sobie pobytu z nami na scenie podczas tych koncertów unplugged'owych. No i oni zdecydowanie podbili nasze serca całkowicie i nazywają się Bucket Guys i jeżdżą z nami. Ci, którzy z Państwa byli na poprzednim koncercie, to już ich na pewno zarejestrowali w swoich umysłach. A pozostałych zapraszam do zarejestrowania, bo to jest naprawdę niesamowicie ciekawe i to są świetni, świetni nasi nowi koledzy. No i używają wstrząsających i ogólnie dostępnych instrumentów.
I są trochę niesforni.
No, nawet bardzo.
Demolują wszystko w promieniu kilometra.
A potem wsadzają do kubów, a potem na tym grają. Nie dobijaj się, nie otworzę ci. Nie wyglądam dziś przesadnie ładnie. Późno przyszedł sen, przyszedł i był zły. Nie mam siły na zabawę w przyjaźń. Nie, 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 to nie. Mówię nie, gdy myślę nie. Czemu więc czytasz nie? Jakby
Nie było tak.
Powoli.
Nie dobijaj się, nie otworzę ci. Całe ciało mam obolałe. Późno przyszedł sen, przyszedł i był zły. Nie mam siły na zabawę w miłość. Nie, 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 to nie, mówię nie, gdy myślę nie. Czemu więc czytasz nie, jakby nie było tak. Nie, nie, to nie, mówię nie, gdy myślę nie. Czemu więc czytasz nie, jakby nie było tak. Nie, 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 to nie, mówię nie, gdy myślę nie. Czemu więc czytasz nie, jakby nie było tak.
Dziękujemy ślicznie. No i to by było na tyle. Dziękujemy. Dziękujemy za cierpliwość i za to, że zechcieliście.